Hello widzowie, dzisiaj jest nowa, ta skrzynia jest nowa. Jest no po prostu, ja <coughs> nie wiem, który event ja zdobyłem, ja już nie pamiętam tego, ile on daje w ogóle, 1 milion. Dobra. No. Bulka Ambalabu może wyleci. A tak to zawsze leciała bulka. Naprawdę? Ja już to mam. Do tego. To 4000 jeszcze nie dostałem. Grają będzie? Nie. O, mam bulkę Ambalabu, jest.
Boneca Ambalabu.
Ale nie było na przykład żadnego eventu i te Turbo Tremila wyleciało. Co dwa zostały? Tego jednego to ze plus na sim. No. Za jedną minutę się odpala. Poczekajcie, ja mam jeszcze Robuxy na to? Skąd ja mam, widzowie, Robuxy? Ja wchodzę teraz na publiczny serw. <laughs> Zobaczymy reakcję graczy. Od razu wyjście muszę. Nie dobra, robimy to. Ale będę miał 4000. Ale ktoś mi strzelał. Po prostu, bo tylu nie miałem, albo wykupiłem. Bo mam gdzieś tak ileś tam pieniędzy mam jeszcze na koncie.
Idę do Chelsea Parku. No, Tian. Poczekajcie, ja zaraz wracam, ja pójdę na publika. Dobra, ja nie wiem, czy gramy na tym. Nie, no nie, no ja nie wchodzę na to. Jak mnie tam ukradną. Napiszcie w komentarzu, co mam nagrywać. No bo nie wiem, ale ja mogę nagrać dzisiaj jakiś film, to patrzcie, widzowie.